Witamy serdecznie. Dzisiaj gościnnie.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Witamy.
Sławek z tej strony, Team Robinson.
Miło nam. Słuchajcie. Hello. Słuchajcie, jesteśmy w Irlandii. Sławek, powiedz coś więcej. Jesteśmy w sklepie, w którym Sławek pracuje.
Tak, jesteśmy w sklepie, który się nazywa Wildhunter. Znajduje się to w Galway. Jest to sklep myśliwsko-wędkarski. Mamy wiele, wiele różnych firm, także Robinsona.
Także miło nam.
<laughs> To przejdźmy.
Może przejdźmy tak po kolei.
Tu mamy rzeczy typowo myśliwskie rzeczy, czyli spodnie, kurtki, wiadomo. Deer Hunter, takie znanej firmy.
Buty, ta
Tu jest cała ściana.
przynęt.
Spinningowcy będą to uwielbiać, tą część filmiku. <laughs> Bo jest tego...
Słuchajcie, zaopatrzony sklep jest naprawdę fajnie. Widać, że tutaj jest, no myślę, że szczupakowa ściana, nie?
Tak, to jest typowo szczupakowa ściana. Tu po prawej stronie mamy troszeczkę okoniowo.
Mniejszy kaliber.
Mniejszy kaliber, tak, dokładnie.
Jest Keitech, słuchajcie, jest trochę innych firm, jest tu...
Jest bardzo no, Savage'a, Westina. No jest bardzo dużo tego, nie? No. Także tutaj pod szczupaka od małej do dużej przynęty. Każdy by coś tu znalazł dla siebie na pewno. Myślę także, nie?
Mhm. Może trochę, Sławek, powiedziałbyś o samej tutaj lokalizacji, o rejonie, jak to w ogóle wygląda.
Co by tu powiedzieć o lokalizacji?
No głównie mówicie...
Miasto Galway znajduje się nad słynnym jeziorem Corrib. Wszyscy w Europie znają. To jest to jezioro typowo pstrągowo-łososiowe, ale obfituje też bardzo duże szczupaki, okonie.
Mhm. Mhm.
Białoryb też występuje dość sporo, nie? Także fajna mieścinka, łatwo się żyje, że tak powiem. Jestem już tutaj 16 lat.
Mhm.
Także coś tutaj już, moje 1/3 życia więcej, co ja mówię. Połowa życia prawie w Irlandii.
Czyli polecasz.
Polecam, polecam, polecam. O, zobacz, Piotrek znalazł wędkę.
Mhm. O, zobaczcie.
Typowa dla niego.
Piotruś już w raju. Pokaż, pokaż, Piotruś, co tam masz.
Nie no, damską wersję mam. Ja teraz dużo kobiet łowi.
O. A, rozumiem.
No.
Dobrze. No dobra, kontynuując dalej, widzę, są wędki,
Są wędki nasze, czyli Robinsona.
jest Robinson cały przekrój, widzę, jest też...
Tak, wszystkie gramatory, praktycznie prawie każdą wędkę mam. Pod okonia, pod pstrąga.
Także tu mamy kołowrotki.
Są okulary, kołowrotki.
Tak, lornetki.
See? It's under MIDI.
Teraz idziemy tu, w tą stronę.
Tak, przejdźmy, pokażmy w tą stronę.
Tutaj wiadomo.
I just do a thing with their
Jest coś i teleskop.
Całe zestawy z kołowrotkami.
do a custom sale.
Pod martwą rybkę zestawy, czyli spławiki wiadomo, jakieś
Any more
u góry wędki, Rivermastery bardzo dobre od Robinsona.
Yeah, no, it's gone. It's all right. It's Just for next time, yeah.
City Linery tak samo, sashimi.
Just make sure. Or you're fired.
Ulubione przynęty pod łososia i pstrąga. Przez Irlandczyków oczywiście.
Czyli to popularne tutaj, tak?
Tak, to jest bardzo, bardzo popularna przynęta dla, wiesz, Irlandczyków.
Mhm.
No.
BMS, Building Management System, kind of HVAC and all that shit.
Agrafki, nie agrafki, wszystkiego do oporu.
Anyway, don't worry.
Kaczek także.
No właśnie. Kaczuszki, zobaczcie.
Kaczuszki są też, nie? No, jedna z lepszych plecionek.
O, jest i nasza tutaj ścianka.
No. Jest nasza ścianka, więcej w drodze. To nie.
No, tym bardziej końcówka sezonu już tutaj to.
Tak, to jest już po sezonie tak naprawdę. Sezon trwa do końca września, ale na szczupaka trwa cały rok, okonia można łowić.
Mhm.
Tutaj jest sprzęt pod myślistwo, jakieś pasy, nie pasy i tak dalej, no nie?
Okej.
Proszę bardzo, o.
Są i lodóweczki turystyczne.
Lodóweczki.
Zobaczcie.
Tak.
Jest i turystyka.
Jest tego, jest troszeczkę tego.
Tak.
Także mamy kajaczki.
Są kajaczki.
O. Kajaczki to są akurat dla dzieci. O je. Sorry. Podbieraczki. Cała gama czapeczek z daszkiem, nie z daszkiem na zimę, rękawiczki. No wszystko.
Tak naprawdę od A do Z idzie, zobaczcie się. Kolejna polska firma Starfish.
Tak, kolejny Starfish. Bardzo, bardzo dobre, dobre zanęty.
Jest też trochę Sensasa.
Tak.
Tutaj widzę, mamy jeszcze
O, no, nasz wiadomo, bardzo dobry.
pokrowce Kamu.
<laughs>
Tutaj trochę zestawików.
Pudełka, nie pudełka. Tu jest cała ściana, to pokaż Artur jeszcze. Tutaj na to łowimy poloki. Poloki to będzie, nie wiem, rdzawiec po polsku. Na takie oto przywieszki.
Czyli na morskie łowienie.
Tak, tak. Tu gdzieś jeszcze miałem, o proszę bardzo, gdzie one są, czekaj.
O.
Tu gdzieś miałem, tak.
Przywieszki? Sea Foxy tu są.
Sea Foxy, o, są Robinsona też, widzisz, nie?
Tak, widzę, tak.
No, bardzo dobre.
Trochę tego jest.
Całe to wszystko, o, pilkery, wiadomo.
Nie widzę.
No.
No u nas morze upadło niestety, kiedy zakazali łowić, także...
Polska Rapala.
Can you mount it yourself or do you need it to be mounted yourself?
No i tu cały fly fishing, czyli linki, tak, muchowo.
Muchowo, tak? To też chyba u was bardzo popularne, nie?
Tak, bardzo. Tutaj jezioro Corrib, jak już wcześniej mówiłem, słynie właśnie pstrągi, dzikie potokowe pstrągi i łososi, nie?
The scope idea 30 minutes on.
Mhm.
Które Irlandczycy tutaj łowią właśnie na muchy. O, proszę bardzo.
Baciki są.
Baciki są.
Okej, a Sławku, coś więcej może tutaj byś powiedział o tych rybach? Jakbyś tutaj, wiesz, coś nakierował. No tutaj słynie chyba z tego, co widzę i mówisz, to łowicie głównie szczupaki, tak?
Głównie teraz jest właśnie dobry okres, wrzesień, listopad, październik, grudzień. Bardzo dobry okres na złowienie dużej mamuśki, szczupaka.
Mhm.
Okonie też można łowić, ale głównie skupimy się, tak jak wy żeście przyjęli, pod szczupakiem, dużego szczupaka. Mam nadzieję, że się uda złowić.
Okej. Będziemy próbować, dokładnie.
Tak, ale od lutego do końca września jest bardzo dobry okres dla dużego pstrąga i łososia.
Okej. A czy co warto zaznaczyć, Sławek tutaj też działa jako przewodnik.
Także feroksy, nie?
Jeżeli chcecie też wybrać się na fajne ryby, oczywiście zostawię namiar do jego sklepu i kontakt bezpośrednio do niego, gdzie będziecie mogli się skontaktować.
Tak.
Jeżeli chcecie taką przygodę przeżyć, wybrać się do Irlandii, to myślę, że gorąco polecam.
No, tak.
Sławek no, jest już tutaj 16 lat, więc łowi.
Wodę troszkę znam.
Myślę, że trochę zna. Patrząc na jego ryby, jakie nam wysyła zdjęcia, to naprawdę powiem wam, no robi to wrażenie. W Polsce takich ryb na pewno nie złowimy. W takiej ilości może, o tak, bo tutaj no i te feroksy to jest coś niesamowitego, także myślę, że
Tak, to są ryby, pstrągi, to są pstrągi. Tylko Irlandczycy nazwali to feroksami, nie wiem dlaczego tak dokładnie. Są to ryby dochodzące do metra, nawet ponad metr. Pstrąg to można sobie wyobrazić. 10-kilową rybę.
i do tego siłę tej ryby, nie?
Pstrąga. I siła, tak. Potężna siła.
Takie chyba zasiedziałe w stojącej wodzie, nie?
Tak.
Tak. No i łowicie właśnie w stojących wodach, tak? To też warto zaznaczyć.
Tak, stojących łowi się je w jeziorach, w zależności od pory roku, na różnych głębokościach. Czasami łowi się je na 15-17 metrach.
Okej.
Tak.
No okej, no to co, no Sławku, dziękuję za tą krótką tutaj prezentację.
A proszę bardzo.
Także jutro ruszamy nad wodę.
Tak.
Myślę, że pokażemy wam, jak to będzie wyglądało nad wodą, że uda się coś powędkować.
Mamuśki czekają. <laughs> Tak.
Pozdrawiamy was ze sklepu tutaj White Huntera, Galway.
Z Wild Huntera. Galway. <laughs> Dzięki bardzo i mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce.
Pozdrawiamy serdecznie. Dokładnie.